Siemano, z tej strony oczywiście kto inny jak nie Pysia! <laughs> Dobra, beka. Um, Okej. Zrobimy takie małe um, ocenianie takiej książeczki. Fajna, fajna książeczka. Niektóre dziewczyny mogą ją znać. Ja, to jest moja druga taka, którą miałam w życiu i dzisiaj ocenimy sobie naklejki. Ym, może na pewno coś pokolorujemy, jestem tego pewna. Najpierw oceniamy naklejki, dobra. Tak. Ym, to jest, nie wiem, jakaś kokardka. <laughs> Ym, dobra, nieważne. Ym, to są kwiatuszki, bardzo fa fajnie. To jest jakaś czapka. Co to w ogóle jest? Ej. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach, chyba że komentarze będę mieć wyłączone. To przepraszam, nie ja kontroluję tymi komentarzami, tylko YouTube. Ym, to tak, takie długie... No, nieważne. Ym, to takie... O, jaki fajny bukiecik, bukiecik, jaki ładny. Dobra. Klejkę mam. Yy, to tak. No ogólnie to, to jest chyba jakiś portfel? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale chyba tak. Wow, odwracamy wszystko. Ojej, dużo tu jest. Bo będzie możecie sobie zerknąć. Mogę, tak to wygląda. Yy, więc ten. Sorry, że tak zacięło, ale tu mamy dużo okularów. Zobaczcie, nie mogę, dobra. To są jakieś takie, to fajna sukienka.
Gucci.
Gucci, Tymek nie ma nawet takich, wiecie chyba, że to mój brat tam jest. <laughs> Nie, on mówi, że Gucci. Nie ma chyba sukienek Gucci. Dobra, nie wiem, nie znam się.
Chodzi do torebka.
Torebka? Torebka Gucci chyba się boli coś. No a w sumie, nie wiadomo. Dobra. To jest chyba coś, nie mam pojęcia. Yy, o, fajny, fajny kapelusz, nie wiem czy go... Zwracałam na niego uwagę, ale nie wiem. Tu jeszcze jest jedna, ojej, to patrzcie, jakie to jest wielkie. Nie mogę, to jest takie duże. To większość kartki zajmuje, naprawdę, przysięgam.
Ja, ty jeden to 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 to
Yy, tu ogólnie możecie zobaczyć. Dzisiaj będziemy kolorować któryś z jakichś obrazków, nie wiem, jeszcze zobaczę. Turiruriru, tu. Zrobię sobie zaraz cięcie i wybiorę, co będę kolorować. Więc robimy... Dobra, widzowie. Wybrałam sobie taki rysunek. Teraz mam dylemat, czy wybrać ten, czy ten. Ale chyba zostańmy przy tym, więc zaczynamy!